Proszę mi jeszcze powiedzieć, Rozmowy w toku były legendarne, ale były zupełnie innym formatem niż Dzień Dobry TVN. Tak. Jaka jest różnica pomiędzy tymi programami i jak się wraca też do telewizji po przerwie pewnej, do zupełnie innego formatu?
I ja nie miałam przerwy, ponieważ po rozmowach w toku prowadziłam 36,6, program medyczny, a potem przeszłam do Dzień Dobry TVN.
Mhm.
Dla mnie to jest bardziej powrót do pracy na żywo. Ja zaczynałam jako radiowiec w Radiu RMF pracować na żywo na różnych polach dziennikarskich, więc fajna jest ta adrenalina, fajnie jest to, dobre jest to, że możesz reagować na bieżąco na to, co się dzieje. Rozmowy w toku to był program o emocjach przede wszystkim. W tym momencie mamy większy miks emocji z informacją. Także no, ja jestem po prostu pracownikiem, jestem dziennikarzem. Dla mnie najważniejsze jest, żeby dostarczyć jak najbardziej rzetelny content widzowi. Zawsze o tym myślę. Czy ja będę postawiona tu, czy ja będę pisała informacje, czy będę reporterem, czy będę odbierała telefony, nie ma dla mnie znaczenia. Chodzi o kontakt z drugim człowiekiem.
W takim razie w nowym sezonie życzymy jak najwięcej emocji, ale tylko tych pozytywnych. I dziękuję ci za rozmowę.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.